Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic trzy. Um, no, jesteśmy po rozwaleniu tego obozu orków i myślę, że możemy już się spokojnie cofnąć do Klanu Ognia z powrotem. Um, Okej. O, tu idzie nasz. Ke jak mu było? Ke... Zaraz zobaczę. Kurde, jeden F P S był przez chwilę. Kailin. Okej, Kailin był z nami. Dobra. Mm. Chciałem jak najszybciej zdobyć teleport do Klanu Ognia, ponieważ e, chcę sprawdzić jedną rzecz jeszcze w kopalni do e, Klanu Młota. A no, nie chcę potem e, z powrotem e, iść z Klanu Młota powrotem tutaj, bo to jest na kawałek drogi. Więc trzeba się rozglądać za tym kamieniem. Hmm. Gdzie on jest? To ja nie mam pojęcia. O, no proszę. <laughs> Od razu na wyjście. No dobra. Hmm. Ale to sprawdzę jeszcze zaraz, może pogadam sobie z ludźmi w tym klanie jeszcze tak na fajny początek. E, pochodnią. Hmm. Świnia. Świnia. Hmm. Świnie wpieprzają lód, te. Okej.
Innos niech będzie z tobą.
Okay. A wierzysz w Innosa, no. Z... Hmm.
Wierzysz w Innosa?
Oczywiście, że tak. Innos pokazał nam, co znaczy prawdziwa siła.
W jaki sposób?
Pierwszy król Równin był jednym z nas. Innos zapewnił mu siłę i władzę. To dzięki niemu zdołał samodzielnie podbić równiny. Innos jest najsilniejszy i dlatego za nim podążamy.
Hmm. Fajnie wiedzieć, ale Innos mi się akurat przyda do czego innego. Może ma jakieś... Ma jakieś fajne skille dla mnie?
Daj.
Wypędzenie zła, jeszcze miecz, leczenie innych. Hmm. Zobaczymy tą falę ognia może. Tu chyba nic nie ma za bardzo.
Daj.
Leczenie choroby, leczenie trucizny. Hmm.
Nie, raczej nie ma nic. Chociaż możemy nauczyć się światła, no już niech będzie. Mamy tych punktów dosyć sporo. E, no i dużo osób pisało, żebym wydał te punkty w H P.
Daj mi.
Więc trochę ich tutaj wydam. Powiedzmy, że tak. A jeszcze trochę. Hmm. Okej, sorry za taki mały przeskok. Tam zostało. Dobra, to sobie może zostawimy te punkty już. Na coś może ciekawszego.
Rozumiesz?
Nie, nie zrozumiałem.
Co?
Na czym polega problem?
Powinienem polować na orków.
I?
Nie widzisz, co mam na sobie? To raczej nie jest właściwy strój do polowań na orków.
Hm, to miło. <laughs> Okej.
Bardziej stosowny byłby metal.
Dokładnie tak to widzę.
Załatwię ci jakiś pancerz.
Dobrze. W tych ciuchach sam już zaczynałem wątpić w swoją męskość.
Okej.
Gdzie tu znajdę jakąś zbroję?
Dla mnie? Trzeba zrobić specjalną, na wymiar. Steinar z klanu Młota produkuje dobre pancerze. Pomów z nim.
No, też mamy drugi powód, żeby iść do klanu Młota.
Co będę miał z dostarczenia ci pancerza?
Najcenniejszą rzeczą, jaką posiadam, jest mój topór.
Brzmi nieźle.
Zapomnij o tym. Będę twoim wyznawcą. Nic więcej nie mogę ci zaoferować.
Um, Okej.
Będziesz moim wyznawcą? A co to właściwie znaczy?
Będę podążać za tobą, gdziekolwiek się zapuścisz w Nordmarze. Będę chronić twoje życie swym własnym.
Dopóki będziemy w Nordmarze.
Dokładnie. Dziesięć cieniostworów nie zaciągnęłoby mnie na niziny.
A jedenaście? Da się załatwić. Okej. Tutaj nic nie ma chyba. Jakiś kufer, nie będziemy go w sumie okradać. Hmm. No ale tego życia żeśmy sobie trochę napakowali, więc może przestaniecie mi już pisać kom- w komentarzach, bym w końcu się tego nauczył. Hmm. Dobra. Teleportujemy się do klanu Młota. Klan Młota. Młotek. Tu jest młotek. Okej. I... I...
Nie no, klan Młota chyba aż tak tylko nie jest, żeby aż tyle teleportacja trwała. Hmm, jak daleko jest klan Młota? No dobra, jest trochę daleko, ale bez przesady. Dobra, komu, komu ja miałem te... Od kogo ja miałem ten pancerz wziąć, może tak. Klan Ognia.
Wszystko jest już.
Um, Steinar. Steinar, gdzie jest Steinar? Jest gdzieś coś takiego? Hmm. Jesteś Steinar? O, jesteś Steinar, to fajnie.
Na pewno szukasz Ingwara.
Nie.
Jego kuźnia jest nieco dalej.
A ty nie jesteś kowalem?
Owszem, ale nie jednym z wytapiaczy. Potrzeba ci czegoś?
No tak jakby.
Potrzebuję pancerza dla Toralda.
Jaki rozmiar?
Gość jest wielki i tłusty.
Hmm, mam tu coś takiego. Używany, ale powinien pasować. Dostaniesz go za tysiąc sztuk złota.
Chcę kupić pancerz dla Toralda. Oto złoto.
Proszę, nawet go dla ciebie zapakowałem.
Hmm, wow. Przynajmniej za torebkę nie trzeba płacić. Czy tam za jakiś materiał. Dobra, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi.
Hmm. Ale bastardo. No nic. Sprzedamy mu tam pierdoły różne, które mamy. Wow. Wow. Kurde no. <laughs> Za mało kasy mają. Ci, ci. Ci, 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 ci. Jak oni się nazywają? Kurde, wleciał mi z głowy takie proste. Hmm. Ci handlarze, ci. No wszyscy, co mają jakieś towary na sprzedaż.
Chyba nie.
Znowu się tu zgubiłem. Nienawidzę tego klanu.
Dobrze ci radzę.
O tu.
Jakbyśmy nie mieli dość
Okej, jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić w kopalni. Hmm, tak, fajnie, bezimienny. Pięknie latasz. Mm-mm.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Mm, no dobra, powinno być to gdzieś blisko dosyć. Przynajmniej tak mi się zdaje. Albo przynajmniej tak pamiętam. Eee, no siema. Hmm, truposzek.
Głupie psy na dworze się drą. Zapomniałem oczywiście zamknąć okno, ale w sumie teraz to już mi się nie chce zamykać. Leniwy jest. Dobra, to trzeba było skoczyć, przynajmniej z tego co wiem. Więc jakby to sobie zapiszę grę, żeby potem nie było, że muszę znowu dziesięć minut przechodzić. To by nie było zbyt ciekawe. Dobra, hop. I believe I can fly. O, jest teraz skrzynia. Dobrze.
Złamany.
No, mm. No, więc pewien użytkownik mi napisał, że tu jest teraz skrzynia, więc e, dzięki mu za to, bo sam pewnie bym na to nie wpadł. Um, Okej. To co jest dalej? Jest coś fajnego? Hmm. Um, gdzieś wyszłem. Gdzieś tu. Um, o, nawet orkowie są. Co miał też byśmy ich rozwalili? Hmm. A dobra, pobawimy się w sumie. Bo czemu nie? Bawić się można. Zawsze i wszędzie. Szczególnie z burkiem. Jako mięso armatnie. Tralala. Dobra. Mm. Burek. Chuj. Wojownik.
Natychmiast przestań.
Nawet i dla ciebie zastanuję, jaki ja miły jestem, widzisz.
Zatrzymaj się, Mora!
Okej. I piątka. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Oj, lagi, ale w sumie nie ma co się dziwić. <laughs> I znowu lecimy. Ta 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 ta. <laughs> I znowu. O, szaman. I znowu lagi. Dobra. Wow. Trochę ich tu dużo. Fuck it. Ale zabawa przednia. Żeby nie było. Okej. Widzę, że mamy tam szamana. Szaman to jest rzecz niezwykle y, zrypana, więc trzeba go wyeliminować w pierwszej kolejności. Hmm, zero F P S-ów. To się nazywa szacun. Mm, no dobra.
Więc tak. Trzeba znaleźć szamana. Albo mam taki pomysł. Wszystkich pozamrażamy. Żeby było fajnie. I cyk, i cyk. I cyk. I biegnijcie na mnie, gówno mi zrobicie.
Zatrzymaj się. Jeszcze jedna z tych wstrętnych bestii.
No. <laughs> Um.
Zatrzymaj się, Mora!
O, o. Wypadł. Aha. Ciąg.
Porąbię cię na kawałki.
No jak to wszystkich teraz? Co za niesamowite cheaterstwo.
Porąbię cię na kawałki.
Gdzie jest szaman? Gdzie jest szaman? Tyk. Uhuhu, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu, tralala. Pyk. I pyk. I pyk. Trochę ich tu dużo, nie uważacie? Chyba weszłem w jakieś niezłe <laughs> obozowisko.
Zabiję cię.
Tia.
Ta walka długo nie...
So exciting. <laughs> Ten tam biedny. Dobra, pomożemy mu trochę. Mam nadzieję, że on jeszcze tam żyje. Jeszcze żyje. Nie chcę demona. Przynajmniej nie teraz.
Zatrzymaj się, Mora!
O, o, chwila, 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 chwila. Najpierw jego, najpierw... No, zostawcie mnie. Hmm. No. Um. Zostało mi całe jeden życia. Czas się skończył, ale... Co tam? Bezimienny żyje z liczbą jeden życia. Because fuck you damage. Dobra. Dobra, widzę, że tego nie przeżyję już. Już to widzę, że tego nie przeżyję. Because fuck you damage. Hmm. Gdzieś jestem. Gdzie to nie wiem. Uleczę się. I w dup. <laughs> Nie, no dobra. E, następny odcinek zostaniemy w Klanie Ognia, bo myślę, że zabijanie ich w tym momencie to jest jednak nie najlepszy pomysł. Tak więc ja się na razie z wami żegnam. Na razie.